Siemaneczko, znowuż zaczynamy grę Free Fire. No i dobra, lecimy. Niestety w tamtym odcinku nie udało mi się wygrać, ale teraz znowuż spróbujemy wygrać. Jak zwykle sobie polecę tutaj, bo najlepiej tutaj lubię lecieć. No tak ten stojak mi się chyba przeniżył, że wy chyba nie widzicie moich killi, ile graczy zostało, to zaraz go poprawię, jak wyląduję, postaram się. Wiecie, z takim gównem, badziewiem nagrywać to masakra. Podnoszę sobie te rzeczy. Plecak też wezmę. No i dobra, spróbujemy to zrobić, żeby mnie nie zabili. Tak, żeby tylko... O, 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 o. No i dobra, widać moje kile i ile graczy jest. Dobra, spoko. Chyba jest dobrze. Dobra. O, słyszę jakiegoś typa.
Dobra. Typo pokonany. Nie obniżyła mi się ten... Dobra, ten stojak jest do dupy, ale jeszcze widać killa, spoko. O! Dobra, obity. Mamy ścianę, dobra. Zeszedł, menda. Dobra, lecimy go z RPG-ami. Albo nie, z RPG. Dobra, nic nie dostał. Co za gość? Dobra, pokonany. Typo pokonany. O, mój stojak nie obniżył się, nie obniżył. O kurde, już po mnie. Nie strzelaj we mnie, byczku, mam mało żyć. Nie spinaj się. Bo jeszcze przegram mecz, a tego bym nie chciał. Naprawdę bym tego nie chciał. Co oni są agresywni, naprawdę mówię. No nikogo z tyłu nie ma, póki co. O, chyba tu już idzie. Chce mnie chyba dobić. Czy dobić? Mam całe HP, ale... No typo nie da tak się łatwo. Tym bardziej, że ja go nie widzę. No nie widzę go.
Nie znam jego namiarów, że tak powiem. Dobra, kolejna ściana. Zawsze się przydadzą, oj zawsze. To nie będzie mnie strzelał, czy nie? Dobra, nie. Całe szczęście. To było we mnie? Tak, to było we mnie. Nie, ja naprawdę go nie widzę. Chyba będzie rip, no bo jak wygrać z typem, którego nie widać? Dobra, mam go na dachu, frajer jest. Nie wiem, jak on tam wbił. Dostał. Jak oni tam wchodzą, to jest pytanie. No bo bym mógł z lotni tam wlecieć, ale lotni się bardzo ciężko znajduje. Nie wiem. Pojęcia nie mam, jak oni to robią. Au. I on dwa razy mocniej zadaje niż ja, no nie no. Z takimi się nie da wygrać. No i już po moim życiu nie mam apteczek. Nie strzelaj, proszę, proszę, proszę. Ale ma gość ma mało żyć. Dobra, mamy apteczkę. Ale co z tego, jak mnie strefa goni? Dobra, zaryzykujmy. Mamy jak coś ściany. Idź, gościu. Mówiłem do mojej postaci, jak coś. Au, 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 au. No.
Gościu, strefa idzie. Gościu, wyłaź. Co on robi? Czemu on w strefie jest? Dobra. Jeju, jak ja mam mało żyć. Nie wiem, czemu on szedł w strefie. Myślał, że chciał mnie wystraszyć, że pójdzie do strefy, że niby zginie i chciał mnie dobić, ale nie. Miałem gościu ściany. Więc sobie tak nie poradziłeś. Dobra, apteczka, apteczka. I strefa, i strefa. Goni mnie, goni mnie. Dobrze, że ona nie jest taka szybka jak w Fortnite, to już jest w ogóle przesada. Się da chociaż nogami też ucieknąć. No ale czasami ma... O kurde! No to już po mnie. Nie mam nigdzie daszka żadnego. Nie wiem, pod drzewem da się schować przed tym? Chyba nie. Dobra, jak na razie ucichło. Nie, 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 nadal, nadal. Dobra, dobra. No, cienka szansa na wygrane. Oni są dosyć, widzę, mocni, chłopacy. I dziewczęta, nie wiem, kto tu może grać. Dobra, ale najgorsze, że apteczek nie mam. Dobra, mamy grzybka. On mnie będzie powoli regenerował. Ale zawsze te powoli to coś będzie. Jeszcze apteczka, dobra, jedna apteczka, proszę dwie, bo one się tak stakują na dwie, ale niestety teraz nie udało się. O, kolejna apteczka, super. No już trzy, dobra. Może coś z tego ugramy. Kolejnego grzybka sobie wezmę. No nie wiem, 11 graczy, 3 kile. Nie wiem, czy jakoś to uda mi się wygrać. Pojęcia bladego nie mam. Dobra. Gość miał snajpę, widzę. A czy miałeś kulki do niej? Powiedz mi. Nie, nie miałeś oczywiście kulek. Dobra. Może gdzieś znajdziemy. O, jak ja nie lubię szperać. Bo jeszcze ktoś mnie tutaj dorwie. I tyle będzie z tego. Dobra.
Ile apteczek mam? 5. Dobra, nie jest źle. Mamy ściany jego. Dobra, chyba nie, najwidoczniej już nie miał ścian. Czyli no. Ogółem mamy tu jeszcze takie coś jak posąg. Patrzcie na to, jak to znajdę. No ale chyba nikt się na to nie nabierze, bo to... Nie wiem. To w ogóle nie ma ubrań. Takich normalnych w sensie. Ech, nie no, nie mam ścian, to ja sobie chyba granata wezmę. Dobra, daj mi granata. Okej. Kurde. No jeju, dlaczego to tak skręca? No, ty nie naciskasz skręcania, to ci i tak skręca. To jest takie chore te deski. Jak się z górki oczywiście z nich jeździ, to takie właśnie są. To powinni dopracować w tym Free Fire'ze. No nie no. Jeszcze trochę dobiegnij, dajesz, no. Aj. Dobra, ulepszmy sobie zbroję. Ogółem zbroi u mnie nie widać, bo mam taką postać, że nie widać zbroi. O, chyba typo był tam, o. Dobra, jestem w takim miejscu najgorszym, że to szok, bo tu nie ma gdzie się praktycznie chować. O, amunicję do snajpy. No, mówiłem, że znajdę w końcu. Teraz fajnie by było znaleźć MP40. A WMK jest silniejsza od tej broni. Bo to zadaje 120, coś takiego, ale za to ona bije przez ścianę. Te, co się postawi. Więc dlatego ja jej używam. No, możemy przegrać, bo nie mamy ścian. Chyba że je znajdziemy. A może kupimy w jakimś automacie, bo to są takie automaty. Bo jeśli typo będzie miał ściany, no to przegramy. Dobra, wezmę amunicję. Typo Monster Truckiem przyjechał. Nie wiem, czy to będzie mądre go strzelać. O, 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 Monster Truck. Wariat! Jo pierdziele! Nie, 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 to jest creepy. Co się dzieje? Ale bugi. Dobra.
Zobaczcie, strzelę go przez ścianę, patrzcie na to. O, dostał za 99. No, jak położył dwie warstwy ściany i nie mogę go strzelać przez dwie warstwy ścian. Dlatego musimy się wycofać. No, gość ma ściany, będzie cienko. Au, au, au. Zbigniew, nie prój mi się tam. Dostał. Po stówkę to bije, no to trochę gość apteczek musi zużyć. No ale najgorzej, że ścian nie mamy. O, MP40. Kurde, zbagowane te deski są, poważnie mówię. Jeśli ktoś będzie mnie strzelał, to dupa, bo ja nie mam się gdzie, czym zasłonić. Typy się nawalają. No i giniemy. Giniemy, nie mamy czym się zasłonić, nie mamy żadnej ściany. Tak to jest, mówię, ściany muszą być w tej grze. Bez tego, no, bardzo mała szansa, że wygracie. No teraz podejrzewam, że ten mecz chyba przegramy. A jak wy sądzicie? Dwóch graczy zostało mi, to właśnie ten gość, który dostał snajpą, gdzieś tutaj chowa się pewnie. Czy też nie? Dwóch graczy zostało, no. Nie sądzę, że to wygram, bo ścian nie mam. No właśnie, o tym mówiłem. Też mają takie, no bez ścian nie wygracie. Trzecie miejsce, więc no... Powiedzmy, powiedzmy. Dobra, kończymy filmik.